Prowadzę firmę, która się zajmuje klonowaniem sortów cannabis w Austrii. Chciałem porozmawiać troszeczkę o tematach, które mamy tutaj w Austrii, jak my to się obchodzimy z tym tematem i chciałem porównać je troszeczkę z Polską. My w Austrii mamy tutaj cudowne możliwości, powiedzmy tak, jakby trzymać rośliny i się nimi cieszyć. A możemy używać je w różnych sensach i staramy się przekonać publiczność, że konopia, cannabis nie jest aż tak strachliwa i że można z nią zrobić cudowne rzeczy i bardzo dużo różnych rzeczy, a nie tylko dealerować i prowadzić na, na czarny market i zarabiać tym tylko pieniążki. Oczywiście na pierwszy rzut oka, oka, na pierwszy rzut oka to jest cudowna możliwość zarobić dużo kasy w krótkim czasie, ale myślę, że to nie jest to, co wszystko, wszyscy chcemy. A sytuacja w Austrii wygląda tak, że możemy trzymać roślinki cannabis i hodować je jako rośliny, piękne rośliny, ale oficjalnie nie możemy ich doprowadzać do kwiatów. A oczywiście dużo ludzi cieszy się też kwiatami i scena jest piękna, powiem, że tak, bo nie tylko ludzie zaczynają dealerować, znaczy kończą raczej z dealerowaniem, a zaczynają kochać rośliny, kochać dużą ilość różnych genów, różnych genotypów, różnych fenotypów i zaczynają kochać różne genetyki po prostu. A moim zdaniem problemy w Polsce są przeważnie takie, że ludzie spróbują zrobić tym dużo pieniędzy, a nie starają się kochać rośliny. Robią to tylko dla profitu i to są bardzo złe emocje, które nie będą prowadziły do celu, że w Polsce sytuacja się zmieni. Tutaj po prostu ludzie powoli procesują, robią kompromisy i ludzie starają się coraz bardziej, coraz więcej odejść od dealerowania i zarabiania marihuaną tylko i wyłącznie pieniędzy, tylko koncentrują się na tak dużo tych rzeczy, co można z tą cudowną rośliną po prostu zrobić. To jest piękna roślina, cudowna roślina i my Polacy ją tak samo kochamy, jak wszyscy inni ludzie na prawie całym świecie. To jest jedna z najstarszych, najcudowniejszych roślin, którą mamy i powinniśmy ją dużo więcej szanować, niż tylko używać dla profitu, dla pieniędzy, które co to jest papier. Jak chcecie mieć legalizację, moi drodzy koledzy i bracia, to musicie być gotowi zrobić kompromisy. I kompromisy nie będą zależały na tym, że możemy palić ile chcemy, tylko celem jest, żeby każdy przemyślał, co robi, jak to można używać, a nie wykorzystywać. Natura nas nie wykorzystuje, natura nam daje cudowne możliwości, które możemy używać. I tak samo z takim samym honorem powinniśmy traktować naturę. My też powinniśmy ją używać, a nie po prostu wykorzystywać, co niestety się dzieje w Polsce i to bardzo też z kulturą cannabis.
Życzę Polakom, żeby sytuacja kiedyś poruszyła się tak jak u nas w Austrii, że po prostu coraz bardziej, coraz więcej ludzie kochają te małe rzeczy. Nie tylko szybko, dużo, jak najwięcej kasy, tylko smak, aroma, naturalne produkty, niekomercjalność. Po prostu tak dużo tych możliwości jest, że aż nawet mi nie wiem, o których mam zacząć mówić. Ruszcie głowami, wstańcie, bo jesteście tak mocni, zróbcie coś pozytywnego. Nie myślcie tylko o pieniążkach, tylko myślcie o waszych prawach. Myślcie, żebyście coś zmienili w Polsce, tak jak się powoli rusza na prawie całym świecie. Życzę wam dużo, dużo, dużo sukcesu w tym na następne lata, bo tak szybko myślę, że się nic nie zmieni. No i także życzę dobrych growów, tylko dla kochających, a nie dla kochających, dla kochających mar- marihuanę powiedzmy, a nie dla kochających pieniążków. Pozdrowienia z Pragi i wszystkiego najlepszego widzom SatindiTV.